Cześć! Zapraszam Cię na drugi dzień naszego wyzwania. Dzisiaj zrobimy sobie trening w stylu Pilates i będziemy ćwiczyły głównie nogi i pośladki. Obiecuję Ci, że będzie krótko, ale intensywnie i jestem pewna, że poczujesz palenie w pośladkach. No to co, jeżeli jesteś gotowa, to zaczynajmy. E, stań sobie na początku maty. Na początek stopy wąsko, głęboki wdech i wydech, przeroluj kręgosłup do podłogi, zupełnie luźniutko, kolana ugięte i kręg po kręgu wracamy do góry. Znowu wdech i wydech, luźniutko. I rolujemy. I znowu wydech i wydech, luźniutko. I rolujemy. Przejdziemy jeszcze raz w dół i zostaniemy na dole. Wydech, wydech. I z tej pozycji robimy sobie po dwa razy skręt. Wdech, patrzę za ręką, wydech, wracam. Wdech i wydech, wracam. Jeszcze raz. Wdech i wydech, wracam. Wdech i wydech, wracam. I przeroluj. Dobrze. Zostajemy na razie na końcu maty, ale dajemy sobie stopy szerzej, palce delikatnie na zewnątrz. I zaczynamy od piętnastu przysiadów. Pamiętaj, że w pilatesie nie chcemy robić jak najszybciej, a jak najdokładniej. Pilnujemy też oddechu. Wdech, schodzę w dół, wydech w górę. Wdech i wydech w górę. Kolana idą na zewnątrz. Jak wstajesz, to dociągasz pięty do środka. Mamy trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, pilnuj oddechu, osiem, wydech i wydech, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Jeszcze trzy, Jeszcze jeden. Schodzimy w dół i robimy dziesięć pulsów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, góra. Dobrze, i robimy znowu piętnaście przysiadów. Wydech i wydech. Jeszcze dziesięć. Całe stopy na ziemi. Kolana szeroko. Wydech w górę. Jeszcze pięć. Ostatni. Ale schodzimy znowu w dół i dziesięć pulsów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Góra. Uda, pośladki troszkę popracowały. Przejdziemy sobie do klęku podpartego. I teraz zaczynamy sobie pracę od prawej nogi. Palce prawej nogi zaginam. I zrobimy sobie piętnaście razy. Unoszę w górę piętą, opuszczam, palce obciągam, unoszę do boku. Raz, dwa, wydech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć. Wypychaj się cały czas na rękach. Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Unosimy do góry. I dziesięć pulsów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dziesięć pulsów w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze, wyprostuj nogę, palce obciągnięte. piętnaście razy unosimy nogę wyprostowaną. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Do góry pulsujemy. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Możesz sobie zrobić miejsce w ten sposób, żebyśmy mogły zrobić sobie jeszcze dziesięć przejść w bok i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra robota. Zrobimy teraz to samo na drugą stronę. Odwrócę się, żebyś widziała moją nogę. I zaczynamy sobie od unoszenia do góry i do boku. Popraw pozycję, broda cofnięta, wypychamy się dłońmi i lecimy. Góra i bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobra, i robimy dziesięć pulsów w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dziesięć pulsów w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pięknie.
Prostujemy nogę i piętnaście razy unosimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, dziesięć pulsów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I dziesięć razy na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobra robota. Przejdziemy sobie teraz do leżenia na boku. Dobrze się zapieraj łokciem, tak żeby Ci tutaj bark nie uciekał, czyli wypychamy łopatkę. Unosimy sobie stopy do góry i będziemy robiły piętnaście razy clamshell. Na wydech unoszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pilnuj, żeby miednica nie uciekała Ci do tyłu. Brzuch pracuje. Jeszcze dwa. Dobrze, zostaniemy w tej samej pozycji, tylko dodamy sobie jeszcze wykop nogi w górę, czyli unosimy stopy. Robię clamshell i na wydech prostuję nogę, wracam. I lecimy sobie dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pilnuj brzucha miednicy i barku. Sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze, zostajemy sobie jeszcze w tej samej pozycji i uniesione nogi. Teraz z tej pozycji robię clamshell, unoszę nogę w przód, wracam do clamshell i lecimy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie jest lekko. Jeszcze pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Zostajemy sobie jeszcze w tej pozycji. Teraz nogę na dole prostujemy. Możesz się już położyć na dół, na głowę na ziemię. I będziemy pracowały sobie teraz jeszcze nad przywodzicielem tej nogi, która jest na dole. Najpierw piętnaście razy unosimy. Może trochę pośladek rozluźnić, bo ciężko nogę teraz trzymać ugiętą. <clears throat> Ale okej. Lecimy sobie. Noga na dole. piętnaście razy unoszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wydech do góry. jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Unosimy i pulsy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i dziesięć kółeczek do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Piękna robota. Usiądź sobie na moment, rozciągniemy troszkę ten boczek, czyli przerzucamy sobie pośladek na bok i wyciągamy się. Weź sobie trzy głębokie oddechy. Wdech nosem i wydech ustami. Dobrze. To jesteś gotowa, to przechodzimy na drugą stronę i zrobimy sobie te same ćwiczenia na drugi e, pośladek. Czyli zaczynamy sobie od uniesionych stóp i lecimy piętnaście razy clamshell na wydech. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Pięknie.
Dodajemy wykop, czyli robimy klamszę i kopnięcie. I za mocno staraj się nie wyginać. Dobra, lecimy dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pięknie. Dobra, dodajemy sobie klamszę i wyciągamy nogę w przód. I lecimy też dziesięć razy. Ustaw się ładnie, przygotuj i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie jest łatwo, ale już prawie. Sześć, już tylko cztery razy. Mm, już tylko trzy. Super. Jeszcze dwa. I jeszcze jeden. Piękna robota. Przechodzimy do siadu. Nie, przepraszam, jeszcze przywodziciele. Kładziemy się. Noga na dole prosta. U góry uginamy. Proszę tak, żeby ta noga Ci się nie ślizgała. Ja mam tutaj taką strasznie ślizgą podłogę, więc troszkę mi ta noga ucieka. <clears throat> Ale damy radę. Na dole. Pracujemy piętnaście razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dobrze. I dziesięć pulsów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dziesięć kółeczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Pięknie. Przejdź sobie do klęku. Wyciągamy drugą stronę. Trzy głębokie oddechy. Wdech nosem. Wydech ustami. Możesz spojrzeć za dłonią do góry.
Dobrze. Przechodzimy sobie do leżenia na plecach i zrobimy sobie dwadzieścia wznosów bioder. Do góry robimy wydech, dopinamy pośladek, stopy mocno w ziemię, kolana nie uciekają na zewnątrz i lecimy. Raz, dwa. W kontrolowany sposób schodzimy w dół. Pupa nie spada. Trzy, cztery, jeszcze dziesięć. Tak jakbyś miała między kolanami piłkę i ją trzymamy. Jeszcze osiem, sześć, cztery, jeszcze dwa. I zatrzymujemy u góry. Przejdź sobie na palce, pięty idą do góry, podciągnij trochę stopy wyżej. Pracujemy nie tylko pośladkiem, ale też przywodziciele będą mocną pracę wykonywały. I w tej pozycji robimy sobie dziesięć wznosów. Pupa w dół i w górę. Raz, dwa, wydech w górę. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zatrzymaj. Zrobimy jeszcze dziesięć, ale tym razem robimy wznos, rozciągam, wracam i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, jeszcze pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zatrzymujemy i zrób dziesięć razy rozkładanie nóg na boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I opuszczamy. Pięknie. Zrobimy sobie jeszcze jedną nóż. Unoszenie z przyciąganiem kolana do klatki piersiowej.
Jedna noga ugięta i na wydech unoszę i przyciągam. I dwanaście powtórzeń. I działamy. Raz, wydech przy przyciągnięciu. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Zatrzymaj, wyprostuj nogę dziesięć razy. E, opuszczamy, podnosimy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Opuszczamy. I to samo zrobimy na drugą stronę. To już nasze ostatnie ćwiczenie. Więc jedziemy od razu. dwanaście powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wyprostuj nogę dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, wysoko pupa, pięć, sześć, ostatnie cztery, trzy, dwa, jeden. Super robota. Przyciągnij kolano do klatki, rozluźnij kręgosłup. Wyprostuj jedną nogę i jedną przełóż sobie na boczek. Zamień na drugą stronę. Przejdź sobie jeszcze do klęku podpartego. Szeroko kolana, ręce przed siebie, głowa między ramionami. I rozluźnij się już. Trzy głębokie oddechy. Przejdź sobie na jedną stronę, wyciągnij troszkę bok ciała. Na drugą stronę.
Super. Na koniec staniemy na chwilę w malasanie. Klatka piersiowa do przodu, barki w dół, kolana szeroko. I trzy głębokie oddechy, wdech nosem, wydech ustem. Dziękuję Ci za dziś, drugi tydzień, drugi dzień naszego wyzwania za Tobą i widzimy się już jutro na kolejnym treningu. Czekam na Wasze relacje na Instagramie z dodatkowych zadań i do zobaczenia jutro. Pa!